Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie posiada dwa zespoły zamiejscowe, w Tarnowie i w Nowym Sączu, w którym właśnie się znajdujemy. Nowa siedziba i nowa lokalizacja w centrum miasta Nowego Sącza, ulica Nawojowska 4. To teraz pod tym adresem jesteśmy do Państwa dyspozycji. Zapraszam do środka. W zespole zamiejscowym w Nowym Sączu mieszkańcy subregionu sądeckiego uzyskają wsparcie doradcy zawodowego w trakcie poszukiwania pracy, uzyskania dofinansowania do szkoleń, wyborze drogi kształcenia czy w odnalezieniu się po powrocie z zagranicy.
W Zespole Zamiejscowym w Nowym Sączu realizujemy takie projekty jak Kierunek Kariera, Kierunek Kariera Zawodowa, Nowy Start w Małopolsce, Wróć z Powerem, Łap Skilla. Doradzamy młodzieży w wyborze kierunku kształcenia, wykonujemy profesjonalne testy zainteresowań i kompetencji zawodowych, prowadzimy współpracę transgraniczną ze Słowacją oraz w ramach EURES z innymi krajami Europy, współpracujemy z pracodawcami regionu i instytucjami rynku pracy.
Szczególnie w tym okresie zapraszamy młodych, kończących szkoły średnie, do potwierdzenia swoich wyborów zawodowych, a niezdecydowanym pomożemy wybrać kierunek studiów. Warto skorzystać, wystarczy skontaktować się z nami. Kontakt z doradcą zawodowym można uzyskać poprzez telefon, Skype, maila oraz osobiście, w zależności od sytuacji epidemicznej w regionie. Zapraszamy.
Serdecznie zapraszam do zespołu zamiejscowego w Nowym Sączu Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie.